W trzeciej serii spotkań najciekawiej zapowiadało się spotkanie w Kętach, gdzie miejscowy Hejnał podejmował Górnika Brzeszcze. Tymczasem garstka kibiców, która przybyła na stadion w Kętach, zobaczyła jednostronne widowisko w wykonaniu gospodarzy, którzy pokonali ekipę z Brzeszcz 3-1. Bramki dla zespołu z Kęt w tym spotkaniu zdobyli Daniel Korzonkiewicz, Przemysław Oczkowski oraz Kamil Sobecki. Dla Górnika honorową bramkę zdobył Andrzej Maniura. W innych spotkaniach po 3 punkty zainkasowały ekipy Sygnału Włosienica, Skawy Podolsze, LKS-u Poręba Wielka, Pogórza Gierałtowice oraz LKS-u Przecieszyn. W tabeli z kompletem zwycięstw prowadzi LKS Przecieszyn, tuż za nim na drugim miejscu z 2 punktami straty plasuje się Kęcki Hejnał. Tabelę zamyka Puls Broszkowice. Hitem trzeciej serii spotkań oświęcimskiej A-klasy była konfrontacja pomiędzy LKS-em Bobrek a Sołą Oświęcim. Już w pierwszej połowie ekipa z Plant objęła prowadzenia po bramce Grzegorza Rajmana. Jednak w drugiej połowie podopieczni Grzegorza Niemca zdołali odrobić jednobramkową stratę po trafieniu Jerzego Piotrowskiego i spotkanie zakończyło się podziałem punktów. Podziałem punktów zadowolić się musiała również Soła Łęki, która zremisowała z LKS-em Rajsko. Blisko sprawienia niespodzianki była również Solawia Grojec, która w ostatniej minucie uległa Zaborzance Zaborze 1-0. Łatwe zwycięstwa natomiast odniosły ekipy z Jawiszowic, Witkowic oraz Zatora. W tabeli przewodzi z kompletem punktów Zatorzanka Zator, drugi jest Orzeł Witkowice, trzeci natomiast LKS Jawiszowice. Ostatnią pozycję zajmuje LKS Piotrowice. Do formy dochodzi Oświęcimska Unia, która zremisowała z Kalwarianką Kalwaria Zebrzydowska 1-1. Pomimo że meblarze są faworytem tych rozgrywek, to biało-niebiescy muszą traktować ten wynik w kategorii straty 2 punktów. W innych spotkaniach tylko Iskra Brzezinka odnosi zwycięstwo. Natomiast Brzezina, Zgoda oraz LKS Skidziń muszą uznać wyższość swoich rywali. W tabeli prowadzi Jałowiec Stryszawa, druga jest Iskra Klecza Dolna, natomiast trzecia Iskra Brzezinka. W dolnej części tabeli na 9. miejscu plasuje się Oświęcimska Unia, tuż za nią jest Zgoda Malec, natomiast LKS Skidziń jest 12, zaś Brzezina Osiek 13. Niwa Nowa Wieś najpierw w środę po przeciętnym meczu zremisowała ze Spójnią Osiek Zimnodół 0-0. Podopieczni Andrzeja Tomali nieco lepiej spisali się w niedzielę, gdy w czwartej kolejce w Krakowie pokonali Wróblowiankę 2-1. Fatalnie spisują się biało-zieloni po porażce w trzeciej kolejce z MKS Trzebinia Siersza. Zespół z Chełmka musiał uznać wyższość Spójni Osiek Zimnodół. W tabeli przewodzi Orzeł Piaski Wielkie, Niwa jest dopiero piąta. Klub sportowy z Chełmka zamyka tabelę piątoligowych rozgrywek.
Przeciszowia po środowym zwycięstwie w Gorlicach w sobotę pokonała innego faworyta tych rozgrywek Orła Balin. Jedyną bramkę dla Przeciszowii w tym spotkaniu zdobył Bartłomiej Chrapkiewicz. W innych spotkaniach Limanowia rozbiła Lotnika Kryspinów, zaś rewelacyjnie spisujący się do tej pory Karpaty Siepraw uległy Orkanowi Szczyrzyc. W tabeli prowadzi Limanowia Limanowa, wyprzedzając tylko lepszym bilansem bramkowym Przeciszowie Przeciszów i IKS Olkusz. Póki co w czwartej lidze słabo sobie radzą Hutnik Kraków, Wolania Wola Rzędzińska oraz Dunajec Zakliczyn.